My head is spinning, think I'm losing my mind. Heart is racing, getting out of time. No more chasing, I really need you here tonight.
Hej wszystkim! Znów spotykamy się w tym samym miejscu, z tym samym rysunkiem, który będę wykonywać już po raz... Raz, dwa, trzy... Czwarty raz? To już jest czwarty raz. Tę postać stworzyłam w 2016... Tak jest, w 2016 roku. I jeśli oglądacie moje filmy, to na kanale są już dwa Draw This Again tego właśnie rysunku. Nadszedł styczeń, więc minął równy rok, także możemy zacząć kolejny redraw tego rysunku, więc zapraszam Was na Draw This Again, Again, Again. Tak, chyba to tak się nazywa. To na początek szybkie spojrzenie na poprzednie wersje tego rysunku. Pierwszy szkicownik zawiera oryginalny rysunek, który powstał, tak jak Wam przed chwilą wspominałam, w 2016 roku. Kolejną wersję narysowałam w 2017 roku. I najmłodsze odtworzenie tej postaci powstało prawie że rok temu, w styczniu 2018 roku. No i jak widzicie, ten styl na przestrzeni lat się lekko zmieniał. Nie wiem jak wy, ale ja nie mogłam się już doczekać, kiedy stworzę następną wersję tego rysunku. No i w końcu nadszedł ten czas. I tak jak w przypadku wszystkich wersji, tak najpierw oczywiście powstaje szkic. Chociaż powiem Wam szczerze, że jeszcze przed szkicem zrobiłam sobie takie wstępne planowanie, jakbym chciała, aby ta postać wyglądała konkretnie na rysunku i rozrysowałam to sobie w szkicowniku takimi bazgrołkami, żeby wiedzieć, jak mniej więcej później to rozłożyć na papierze. I tym razem nie wykorzystuję do rysowania szkicownika, tak jak robiłam to przy poprzednich latach i to w sumie wszystkich, a wzięłam kartkę z bloku, który moim zdaniem najbardziej się nadawał do takiej techniki. Miałam go też pod ręką i jest to 300-gramowy papier ze Strathmora Mixed Media. Oczywiście format A5. W sumie mam Wam tyle do powiedzenia i nie wiem, od czego zacząć. Może zaczniemy tak, jak już jesteśmy przy szkicu. Szkic wykonuję czerwonym ołówkiem i ze względu na to, że wybrałam sobie taką kolejność, a nie inną, to będę musiała go lekko wymazać, znaczy ten szkic czerwony. I do tego wybiorę gumkę chlebową, która niekoniecznie mi za bardzo wymaże właśnie ten kolor i będę widziała, co jest konkretnie na tym szkicu. Nie będę Wam mówić w sumie, co jest co, bo wszystko zostawię Wam w opisie, więc jeśli chcecie wiedzieć, jakich przyborów użyłam, to macie w opisie wszystkie nazwy.
Analizując każdy rysunek, doszłam do wniosku, że będę najbardziej przypatrywać się raczej pierwszemu, bo była to pierwotna wersja i chciałabym się jak najbardziej jej trzymać. Każde kolejne odwzorowanie miało coś takiego dodatkowego, co <laughs> dałam od siebie na rysunek. W oryginalnej wersji dziewczyna stojąca naprzeciwko ma lewe pasemko wypuszczone przed ucho, oczywiście grzywkę zaczesaną za prawe. Trzyma to berło tego lizaka niebieskiego z naszej strony, wskazując na zachód. I zauważyłam też, że przy tym rysunku koszulka nie ma na górze takich zakładek, które rysowałam w drugiej i w trzeciej wersji, więc postanowiłam wrócić do pierwotnego stanu i nie robić tych zakładek, a jednak jakby taką gumeczkę, która jest lekko zmarszczona. I nie wygląda tak niechlujnie i prosto jak przy tym oryginale. Musiałam tutaj dorysować jeszcze kilka szczegółów, więc ponownie wycieram gumką chlebową mój szkic i przechodzę już do kolorowania. Zazwyczaj wykonując swoje rysunki, najpierw robię szkic, później przechodzę do line artu i na sam koniec koloruję, a tym razem zrobię to inaczej, bo chciałabym ten line art wykonać nie cienkopisami, a kredkami. Bardzo podoba mi się ta technika, w której wykorzystujemy kolorowe kreski do zaznaczania obrysu naszej postaci czy czegokolwiek rysujemy, odpowiadającej temu obszarowi, który zakolorowaliśmy, nie wiem, na przykład bluzkę na zielono i wtedy robimy cały obrys tej bluzki kolorem zielonym, ciemniejszym od tego bazowego. No, chociaż to na pewno wygląda prościej niż jakbym ja Wam miała to tłumaczyć. Przyglądając się pierwszej wersji z 2016 roku, którą robiłam tak by the way na kolanach, na uczelni, czekając na siostrę, aż wyjdzie z egzaminu i próbując moje nowe kolory kopików i wykorzystując do tego brush pena, też nowo kupionego. No cóż, nie mogłam się powstrzymać, żeby tego nie wykorzystać, a miałam wolny czas, to akurat usiadłam i powiem Wam, że akurat z tego rysunku nie jestem <laughs> w ogóle zadowolona ani dumna. Jest on koślawy, wszystkie proporcje są zachwiane, kiedy patrzę na jej twarz, no to już, no, powstrzymam się może od komentarza, jednak oczy są zbyt wielkie i bardzo rozstawione przy krawędzi twarzy. Nos jest zaznaczony jednym takim dziwnym punktem. No i w sumie całą górną wargę zaznaczyłam też lineartem, czego raczej nie robię. Całość oczywiście pokolorowałam, tak jak Wam wspomniałam, nowymi markerami, które wtedy kupiłam. I jeszcze w domu wykorzystałam kredki, więc dzisiaj też będę to robić. A wiecie, że ja uwielbiam połączenie markerów z kredkami.
Druga wersja, czyli 2017 rok. Z mojej perspektywy nie jest wcale taki zły. Proporcje już są naprawdę bardzo fajne, jednak kiedy patrzy się na twarz, to jakoś tak nie do końca mi to odpowiada. Ma z deczka zamuloną twarz, ale jednak te proporcje są bardzo dobre. Najbardziej tutaj jestem chyba niezadowolona z kolorystyki, jaką dobrałam, bo jednak już lepiej wyglądała ta bluzka w kolorze czerwonym w wersji pierwotnej niż ta mięta na tym drugim rysunku. Zdecydowanie za dużo tej zieleni i jeszcze to tło, które mega rzuca się w oczy i jakby zabiera uwagę od głównej postaci. Ale generalnie myślę, że wszystko było w miarę w porządku. I przechodząc do naszej ostatniej wersji, którą zrobiłam w 2018 roku, powiem Wam, że z niej jestem naprawdę dumna. Nawet do tej pory ten dokładnie rysunek, no, podoba mi się. Przyznam się Wam szczerze, że naprawdę jestem z niego dumna. Poza jest przemyślana, delikatność tej pracy od razu bije, kolorystyka też jest super dobrana, oczy bardzo mi się podobają. No proporcje, nie wiem czy wspominałam, też dobrze wyglądają. <laughs> Sorry, że się tak przechwalam, ale serio. W tym roku bałam się, że nie podołam temu wyzwaniu i nie stworzę lepszego rysunku, nie będę w stanie tego po prostu ulepszyć, no bo co tutaj można ulepszyć przy takim fajnym rysunku? Ale tak myślę i myślę i stwierdziłam, że przydałoby się to jeszcze lepiej pocieniować niż jest teraz. Tutaj używałam samych markerów na bazie alkoholu, a pomyślałam, że do kolejnej wersji wykorzystam również kredki, aby te cienie pogłębić. Na pewno widzicie to na moim Instagramie albo też w sumie tutaj na YouTubie, że za często nie rysuję w takim stylu animowanym, kreskówkowym, nie wiem w sumie jak to nazwać, bajkowym, a wolę ten realistyczny i nad nim się jakby bardziej skupiam. Dlatego też wydaje mi się, że nie ma aż takiego wielkiego progresu pomiędzy tymi trzema rysunkami, chociaż no, przy tym 2018 to jest jakby tak oderwany od tych poprzednich. Nie mam pojęcia, co się w tamtym roku stało, ale to chyba była magia. Natomiast w tym roku, dzisiaj tworzę postać z bardziej dynamiczną pozą. Tego mi właśnie brakowało przy tych trzech poprzednich, chociaż ten ostatni był taki stonowany, właśnie delikatny, aby nic się tam za bardzo nie działo. Ale jednak tutaj próbowałam przemycić tę dynamikę, przez co włosy zrobiłam jej takie bardziej jakby latające na wietrze. Tak samo jeden rękaw poszedł bardziej do góry.
I oczywiście wycieniowałam tę postać, tak samo nadałam kolorowy line art. Prawie bym zapomniała wspomnieć o ważnej kwestii, jaką jest dodanie lekko żółtego światła, które na kamerze <laughs> no, wydaje się totalnie ciemne. Nie wiem dlaczego, ale na żywo jest to takie lekko jaskrawe, żółte światło, które właśnie idzie od lewej strony na naszą postać. O, kolejna kwestia, którą muszę wspomnieć, to to, że na pierwszym rysunku dziewczyna miała kwiaty we włosach w mniej więcej takiej samej pozycji, jaką zrobiłam tutaj na tym rysunku. Tyle, że tam były dwa rodzaje kwiatków. Na pewno były róże i jakieś takie ala stokrotki, ale jednak w kolorze czerwonym. W drugiej wersji były same róże, w trzeciej także postawiłam na róże, a w tym czwartym wybrałam piwonię. W sumie nie wiem dlaczego, nie pytajcie, chociaż powiem Wam, że taki kolor pasował mi do bluzki i piwonie są dość podobnego koloru, może trochę jaśniejsze. Generalnie podsumowując, jestem zadowolona z tej dzisiejszej wersji z 2019 roku. Na pewno spotkamy się przy kolejnym filmie w następnym roku w styczniu i będę robić 2020. O matko, dacie wiarę, że to będzie już ten rok? I oczywiście nie wyłączajcie, jeszcze za chwilę pokażę Wam też porównanie tych wszystkich rysunków.
Okej, i w tym odcinku to już by było na tyle. Dajcie mi znać, która wersja, czy z 2016, 2017, 2018, czy może z tego roku przypadła Wam najbardziej do gustu. Ja zapraszam Was jak zawsze do zaglądania na mojego Instagrama, aby widzieć nowe rysunki, relacje i wszystko, co się nie pojawia tutaj na YouTubie. Także ja już się z Wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie, także do zobaczenia i pa!
My head is spinning, think I'm losing my mind. Heart is racing, getting out of time. No more chasing, I really need you here tonight. Wrong or right, just let it be. Wanna touch, you need to set it free. Wanna touch, you need to set it free. And